Dzień dobry, Jan Śpiewak, Telewizja wPunkt. Zapraszam teraz na rozmowę z wybitnym lewicowym komentatorem Łukasz Moll. Witam cię bardzo serdecznie. Rozumiem, z Wrocławia.
Nie, ze Siemianowic Śląskich. Dzisiaj dziękuję, Janku, za zaproszenie.
Łukaszu, od kilku dni piszesz teksty na temat LEX TVN, które idą mocno pod prąd obowiązującej nam święcie narracji establishmentowej. No, ja tu chciałem przeczytać lead z twojego tekstu dla wPunktu. TVN najwyżej trafi z rąk jednego kapitału do drugiego, równie chciwego, piszesz. Mam złą wiadomość dla wszystkich zwolenników demokracji i wolności słowa. Bez względu na to, czy PiS ma dziś większość, aby dalej rządzić, czy też nie, nie uderzy w przywileje międzynarodowej oligarchii, najpotężniejszego imperialistycznego państwa świata, ich polskich podopiecznych. Jak mamy rozumieć te słowa?
No to są słowa wypowiedziane z perspektywy lewicowej. Dla mnie jest oczywiste, że zwłaszcza w tej części świata, w której żyjemy, z naszym położeniem geopolitycznym i z naszą historią, taki peryferyjny kraj jak Polska powinien zabezpieczać w jakimś przynajmniej stopniu swój rynek medialny przed wielkim obcym kapitałem, który inwestuje w media. Dla mnie zawsze było oczywiste to, że nastąpił pewnego rodzaju szantaż, taki emocjonalny, intelektualny, że potrzebujemy oligarchicznych, korporacyjnych mediów do tego, żeby mieć wolność słowa i demokrację, podczas gdy w rzeczywistości jest zupełnie na odwrót. To znaczy, ja bym chciał żyć w świecie, w którym taka sytuacja, że jest to jakiś oligarcha czy jakaś korporacja, przychodzi sobie do takiego kraju peryferyjnego jak Polska i kupuje największą telewizję i mówi nam, co mamy myśleć, na kogo mamy głosować, że to jest coś, przed czym powinniśmy się chronić. To jest na takim poziomie ideowym coś, co moim zdaniem lewica, a lewica dzisiaj jest w parlamencie, ma narzędzia, żeby to robić, powinna kwestionować, powinna bardzo głośno się domagać tutaj jakiegoś rodzaju regulacji, nie tylko przed obcym kapitałem, ale też chodzi o to, żeby te nasze media, które mamy, uspołeczniać, to znaczy, żeby ta strona społeczna miała wpływ na to, kto rządzi w telewizji, kto jest jej prezesem, jakie tematy są tam poruszane. Dzisiaj lewica na całym świecie nie ma dobrych pomysłów na to, jak na nowo wymyśleć telewizję, duże media, natomiast czas, żeby o tym rozmawiać. Natomiast nie rozmawiamy o tym dlatego, że wpadamy w takie bieżące histerie, tak? Histerię o tym, że oto TVN zniknie. I to jest drugi poziom tej dyskusji, który tutaj z lewicowej perspektywy nie istnieje. To znaczy wmawia nam się, że istnieje coś takiego jak lex TVN, to znaczy, że w wyniku uchwalenia tej ustawy TVN zniknie z ramówki, z telewizji, albo zostanie przejęty na przykład przez Kaczyńskiego, przez jakąś spółkę Skarbu Państwa. Tak naprawdę nawet same osoby, które protestują w tej sprawie, w to nie wierzą. Jestem o tym święcie przekonany, nawet spróbowałem to sprawdzić, szukałem kogoś, kto by się ze mną założył, albo na pieniądze, albo żeby zakład był bardziej humorystyczny, czy rzeczywiście TVN zniknie w wyniku uchwalenia tej ustawy, i nie znalazłem nikogo takiego w internecie, pomimo że setki ludzi na co dzień poucza mnie, że TVN lada moment naprawdę zniknie.
To czemu ma służyć ta histeria, twoim zdaniem, która obecnie panuje w mediach?
Ta histeria jest bardzo dobra dla obozu opozycyjnego i mediów opozycyjnych, ale też jest bardzo dobra dla Jarosława Kaczyńskiego i mediów pisowskich. To znaczy trzeba zrozumieć tutaj, że oskarżenia o tym, że TVN zniknie albo zostanie przejęty, są świetnym narzędziem mobilizacji swoich zwolenników ze strony opozycji. Jestem przekonany, że przynajmniej ci wybitni politycy opozycji, którzy nadają się do czegoś więcej niż głosowania zgodnie z wolą partii, dobrze wiedzą, że cynicznie posługują się tutaj emocjami społecznymi. Również cynicznie emocjami społecznymi posługują się media liberalne, no bo to się im opłaca, tak? Pokazywać, że oni są w tym momencie dziennikarzami wyklętymi, że trzeba ich aktywnie bronić, że oni głoszą jakąś prawdę, którą chce się zakazać. To im nabije oglądalność, to im nabije taki status świętych krów będących poza wszelką krytyką. Wiele ludzi wychodzi na ulicę zmanipulowanych przez te media. Wydaje im się, że rzeczywiście TVN jest zagrożony. Są też chyba osoby dzisiaj już po tych 6 latach bieżących sporów w Polsce, takich bardzo, bardzo gorących, którzy się sami w takie histerie pchają, bo jesteśmy narodem coraz bardziej rozhisteryzowanym przez obie strony. A jeśli chodzi o to, co z tego ma Jarosław Kaczyński, to również ma bardzo wiele. No, wymienił sobie koalicjanta w tej sprawie przed kluczowymi głosowaniami Polskiego Ładu, które będą w najbliższych tygodniach. Odwrócił uwagę od pewnych kwestii, które mogły być problematyczne w bieżącej polityce, jak na przykład podwyżki dla polityków. No i wreszcie odpowiedział tutaj na wybór Joe Bidena na prezydenta Stanów Zjednoczonych i na pewnego rodzaju zaostrzenie kursu, które obserwujemy w stosunkach Waszyngton-Warszawa. Chciał tutaj pokazać, że Amerykanie być może idą za daleko w tej krytyce polskiego rządu, że ten ogon, jakim jest Polska dla psa, a tym psem byłyby wtedy Stany Zjednoczone, też potrafi tym psem czasem zakręcić. My oczywiście wiemy, że rząd pisowski jest też rządem bardzo dogmatycznie wręcz proamerykańskim i to, co się teraz dzieje, to jest jakaś drobna korekta tego proamerykańskiego kursu, z którym mamy do czynienia po 1989 roku, bez względu na to, kto rządzi. Czy rządziła prawica, lewica, liberałowie, wszyscy byli wasalami Stanów Zjednoczonych.
Zaraz przejdziemy do oświadczenia ambasady amerykańskiej Departamentu Stanu, w którym Departament Stanu jako pierwszą sprawę konfliktową Mówi o reprywatyzacji, ale chcę wrócić jeszcze do czegoś, co powiedziałeś wcześniej, co mi się wydaje bardzo istotne. Ja nie widzę różnicy między TVN-em dzisiaj a TVN-em 10 lat temu. 10 lat temu był w rękach polskich oligarchów i oni prowadzili dokładnie taką samą politykę. Nie chcę oczywiście wchodzić w prahistorię, z jakich pieniędzy, jak powstał TVN. Prawica ma tutaj swoją narrację, że to są pieniądze po prostu ukradzione z FOZZ-u, które trafiły z Luksemburga z powrotem do Polski. Nie jest to na pewno na nas temat, nie jesteśmy tutaj dziennikarzami śledczymi, ale co zrobić? No jakby nawet jeśli to zostanie zmuszone, prawda, zostanie Discovery do tego, żeby sprzedać udziały w TVN-ie, w co, umówmy się, jest bardzo długa droga do tego, no to co, trafi w ręce jakiegoś europejskiego albo jakiegoś innego polskiego oligarchy? Co by się miało zmienić, jeśli chodzi o wobec tej narracji? I jak widzisz w ogóle kwestię uspołecznienia tych masowych mediów? Czy to jest w ogóle możliwe, żeby dzisiaj mass media, telewizje, które są no, po prostu agentami wielkiego kapitału, co tu dużo mówić. No, ja słyszę o tym, dlaczego TVN zapraszał Kukiza, dlaczego zapraszał Bosaka? Bo im się to opłaca, bo im rosną słupki, ludzie chcą tego oglądać. Oni mają jedyny cel istnienia i zapewnienie zysku. I co? I teraz jak będziemy coś takiego zmieniać? Czy to jest w ogóle możliwe, czy trzeba budować gdzieś obok własne media?
No to, że TVN, w ogóle media liberalne wypromowały różnych skrajnie prawicowych polityków, to też dlatego, bo to jest forma pacyfikacji lewicy, to trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Tak naprawdę politycy typu Bosak czy Kukiz dużo pokrzyczą, dużo pogrożą, natomiast liberałowie znają swój interes klasowy, znają interes korporacyjny i wiedzą, że to lewica nie tylko w Polsce, ale na całym świecie jest największym zagrożeniem dla interesu liberałów i korporacji, które ich wspierają. Dlatego lewicowe rządy na całym świecie, zwłaszcza w takich krajach właśnie peryferyjnych, słabszych, no zdają sobie sprawę z tego, że media amerykańskie to nie są żadne wolne media, tylko to są media wpływu imperialistycznego, mówiąc starym, ale ciągle nie do końca zgranym językiem, na takich słabszych graczy jak Polska. Co można zrobić? Na pewno lewica nie powinna tutaj wpadać w taką liberalną narrację i mówić, że są zagrożone jakieś wolne media, bo my tych wolnych mediów nie mamy. Nie mamy ich ani w sektorze publicznym, nie mamy ich ani w sektorze prywatnym. Dzisiaj jak się śledzi debaty krytyczne na całym świecie, no to o czym świat dyskutuje? Dyskutuje o tym, kto powinien decydować o wyszukiwarce Google'a, dyskutuje o tym, jak powinny działać algorytmy Facebooka, jak chronić nasze dane osobowe, w jaki sposób uspołeczniać internet, bronić go przed prywatyzacją. To są tematy, które są na czasie, to są tematy, które wymagają ze strony lewicowej jakichś radykalnych, pilnych odpowiedzi. Natomiast my w ogóle o tym nie dyskutujemy, bo jesteśmy uwikłani w jakąś histerię obustronną między PO i PiS-em, między TVN-em i TVP. I to jest tak naprawdę odwracanie uwagi od debaty na temat wolnych, niezależnych mediów na zupełnie inne tory, na tory tej wiecznej wojny PO z PiS-em, gdzie obie strony twierdzą, że reprezentują wolne media, podczas gdy z niczym takim nie mamy w ogóle do czynienia.
No tak, ale my nie założymy sobie telewizji teraz z nadajnikiem na całą Polskę, no jakby, więc co mielibyśmy robić? Tu jest ten argument też, że tak, TVN jest stronniczy, tak, to TVN wspiera Tuska i tak dalej, ale przynajmniej patrzą na ręce, na zasadzie tak, że są wrogami tego obozu, więc patrzą na ręce, no i co tu dużo mówić, no o Banasiu, tak, i o tym, że wynajmuje własną kamienicę na burdel, no dowiedzieliśmy się dzięki TVN-owi, no gdyby nie było TVN-u, to byśmy może takich rzeczy nie wiedzieli.
To prawda, ale to jest śledzenie tylko tych afer, które mogą być pomocne dla liberałów. Zauważ, że TVP też śledzi pewne afery w obozie opozycyjnym, na przykład afera ze szczepionkami dla celebrytów, którą też ty i ja nagłaśnialiśmy i obaj chyba byliśmy w TVP. I z tego, co pamiętam, to wtedy ludzie związani z TVN-em i liberałami nazywali cię szmatą, tak? Tak samo nazywali ciebie w najgorszy sposób po tym, jak zostałeś ułaskawiony przez prezydenta za wyrok w sprawie afery reprywatyzacyjnej. Więc tyle jeśli chodzi o patrzenie na ręce. Oni czasem patrzą na ręce PiS-owi, ale też patrzą na ręce takim społecznikom jak ty, ludziom niepokornym, ludziom mającym swoje własne poglądy. W związku z tym czasem ta wojna PO i PiS-u nam służy. Możemy się załapać do tych czy tamtych mediów i coś nagłośnić, ale też w wielu przypadkach nam zupełnie nie służy. Dlatego warto pamiętać o tym, że jeżeli idziemy do jednych czy drugich mediów, no to powinniśmy być jakoś tam przyczuleni na tym punkcie, żeby nie dać się gdzieś tam wyciąć, zmontować, wykorzystać do narracji, która nie jest nasza. Moim zdaniem taka narracja o tym, że w Polsce nie mamy wolnych mediów i powinniśmy myśleć, jak je stworzyć, jest narracją z gruntu lewicową, która idzie zupełnie pod prąd tych dwóch obozów i ją po prostu trzeba w niezależny sposób od tego szantażu intelektualnego i emocjonalnego odważnie w Polsce głosić.
Mhm. Ambasada Stanów Zjednoczonych, Departament Stanu wydały takie oświadczenie, w którym w pierwszym paragrafie jest kwestia ustawy antyreprywatyzacyjnej tak naprawdę, która wygasza po 75 latach od końca II wojny światowej roszczenia reprywatyzacyjne. Można, trochę na to czekaliśmy. Jest to ustawa, która realizuje wyrok Trybunału Konstytucyjnego i to Trybunału Konstytucyjnego jeszcze zarządów pana Rzeplińskiego, medalisty Watykanu między innymi. Rozumiem, że te sprawy chyba trzeba patrzeć na to łącznie, tak? To nie jest przypadek, że kwestia reprywatyzacji w tym oświadczeniu znalazła się na pierwszym miejscu.
Absolutnie tak. No jeżeli widzimy, że nawet w jednym twicie, tak, ambasada, sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych łączy te dwie sprawy, no to widać tutaj, jak oni to czytają w Waszyngtonie. No a czytają po prostu Polskę jako jakąś bananową republikę i my się też dajemy jak ta bananowa republika traktować. Jak się posłucha pewnych argumentów polityków opozycji, zwolenników opozycji, że nie możemy tutaj absolutnie zadrzeć z Amerykanami, bo oni wycofają wojska, wycofają inwestycje, nałożą na nas sankcje, no to ja się trochę czuję jak w takiej grze komputerowej Tropico, którą pewnie nasi widzowie będą znali, bo już od 20 lat wychodzą jej kolejne części. To jest taka gra, w której się staje na czele właśnie bananowej Wyspiarskiej Republiki i tam jak założymy jakąś niezależną telewizję, to nagle pojawiają się amerykańskie rakiety czy czołgi, tak? Oczywiście przeciwko nam. I to jest dokładnie myślenie w ten sposób. My się samowasalizujemy, my wychodzimy z założenia, że jeżeli Amerykanie nie będą kontrolować w Polsce mediów, no to po prostu nie będą się chcieli z nami przyjaźnić. Tylko ja w tym nie widzę przyjaźni, ja w tym widzę szantaż, ja w tym widzę dominację. To nie ma nic wspólnego z jakimiś partnerskimi relacjami. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że jesteśmy słabszym graczem i te relacje nigdy nie będą do końca partnerskie, ale to nie znaczy, że mamy być koniem trojańskim Stanów Zjednoczonych w Europie, a tak jesteśmy przecież od dawna odbierani przy okazji na przykład wojny z terrorem, wojny w Iraku i ta sytuacja się nie zmienia. My się aktywnie dajemy w ten sposób traktować, chcemy te wasalne relacje z Amerykanami utrzymywać.
Ale może nie ma innej drogi dla kraju, który jest półperyferyjny czy peryferyjny, który jest dostarczycielem taniej siły roboczej, przede wszystkim dla Zachodu, dla Niemiec i który jest położony między Rosją a Niemcami. Może nie ma innej drogi niż to. Teraz Stany Zjednoczone mówią, że nie sprzedadzą nam Abramsów, nie sprzedadzą nam czołgów. Może po prostu ten sojusz z Stanami Zjednoczonymi to jest jedyne, na co może nas stać.
To jest o tyle bałamutny argument, że używano go na przykład po to, żeby pokazać, że Amerykanie pomogą Polakom w sprawie Nord Stream 2, tak? W sprawie gazociągu, który ma omijać Polskę między Rosją a Niemcami, że Amerykanie to jest nasz sojusznik, będzie wpływał tutaj na Niemcy, żeby oni w tym kierunku nie szli. I o ile jeszcze za czasów administracji Donalda Trumpa, do którego absolutnie nie mam żadnej sympatii, płynęły jakieś takie sygnały, naciski na Niemcy, to tylko jak Joe Biden wygrał wybory, no to jedna z pierwszych rzeczy, o których media doniosły, jakie to ma konsekwencje dla Polski, no to było właśnie to, że Amerykanie w sprawie Nord Stream 2 polskich interesów i w ogóle peryferyjnych interesów Europy Środkowo-Wschodniej wspierać nie będą. Więc widzimy, że przyjaźń z silniejszym bardzo łatwo przeobraża się właśnie w stosunki dominacji. I tutaj akurat wydaje mi się to dosyć zdroworozsądkowe, że Amerykanie nie będą chcieli nas traktować po przyjacielsku i po partnersku, jeżeli nie będziemy potrafili się czasem postawić. Być może na to liczy Jarosław Kaczyński. Ja zresztą tutaj jakoś nie sympatyzuję z tym, żeby ta ustawa zwana Lex TVN koniecznie przeszła, bo ja tutaj żadnej korzyści dla społeczeństwa, dla lewicy nie widzę. Natomiast też nie zgadzam się na taką naprawdę prymitywną histerię ze strony liberałów, ale też niestety polityków lewicy.
Obserwujemy, ja przynajmniej mam takie wrażenie, że obserwujemy upadek tego amerykańskiego imperium, tak? Znaczy, że jakby jest to naprawdę państwo w stanie totalnego rozkładu, z gigantycznymi problemami wewnętrznymi, z całkowicie zaoraną klasą średnią, z całkowicie zaoranym przemysłem. Właściwie ja mam wrażenie, że Stany Zjednoczone są trochę taką bananową republiką z arsenałem broni jądrowej obecnie. Czy jak widzisz, no tutaj zawsze mówiono o tym, że prawda, Stany Zjednoczone walczą o demokrację i wolność i tak dalej, i tak dalej. I czy kiedykolwiek tak twoim zdaniem było, czy to zawsze te rzeczy w stylu wolność mediów, kwestie, nie wiem, właśnie demokracji i tak dalej, czy to po prostu było narzędzie imperialnej polityki amerykańskiej? No bo dobrze wiemy, że Amerykanie sprzedają Arabii Saudyjskiej, która jest państwem, no nie wiem jak go je nazwać, no, totalitaryzmu religijnego jakiegoś, które prowadzi absolutnie ludobójczą wojnę w Jemenie, gdzie amerykański sprzęt jest wykorzystywany do tego, żeby zabijać i głodzić miliony ludzi. Czy to jest jakiś punkt przesilenia? Czy świat się staje no, bardziej bipolarny, czy tam multipolarny, czy jak to nazwiemy? Czy to tak, i takie wierzganie tutaj Stanów Zjednoczonych i nasz to zapowiada jakąś większą transformację tego wszystkiego, co się dzieje, że już teraz zostaje właściwie tylko naga siła Stanów Zjednoczonych, bo nikt w ich zapewnienia o wolności, prawda, i tak dalej już przestaje wierzyć.
No tak, poza tą taką hard power, rakietami, wojskiem, Amerykanie mieli w przyszłości tak zwaną soft power, miękką siłę swoich właśnie amerykańskich wartości, American Dream.
Mm.
No i to się kończy, tak, to się już oczywiście to była ideologia w czasach zimnej wojny, kiedy demokracja, prawa człowieka były brane przez Amerykanów na sztandary. No Amerykanie nie są zbyt demokratycznym społeczeństwem, są społeczeństwem dwóch wielkich partii, są społeczeństwem, w którym rządzą pieniądze w polityce, społeczeństwem, w którym korporacje rządzą w gospodarce, o olbrzymich nierównościach, o olbrzymich problemach społecznych. Jeżeli byśmy przyłożyli rzeczywiście jakieś wskaźniki demokratyczne w taki obiektywny, uczciwy sposób, to Amerykanie tutaj nie mieliby się czym chwalić. I to, o czym powiedziałeś, że szukają sobie sojuszników na całym świecie też wśród najgorszych antydemokratycznych reżimów. Przy okazji zwalczają na przykład w Ameryce Południowej rządy prodemokratyczne, lewicowe, populistyczne w bardzo ostry sposób. Co więcej, używają do dyscyplinowania krajów od siebie zależnych takich instrumentów jak umowy bilateralne. To jest też rzecz, która wypłynęła wczoraj wieczorem, że amerykańska spółka Discovery powiedziała, że na mocy umowy bilateralnej między Polską a USA, która została podpisana w roku 1990, czyli wtedy, kiedy byliśmy państwem potwornie zadłużonym na Zachodzie, państwem neokolonialnym, wręcz upadłym, a przy okazji w niezdrowy sposób zakochanym w Ameryce, to tą umowę podpisaliśmy i teraz amerykańskie korporacje są w stanie nas pozywać za to, że Polska utrudnia im prowadzenie biznesu, czyli na przykład amerykańska korporacja może Polskę pozwać, bo podniesiemy płacę minimalną, bo zabronimy eksploatacji gazu łupkowego, bo na przykład znacjonalizujemy jakąś branżę, albo będziemy właśnie chcieli chronić swój rynek medialny przed obcym kapitałem i prawdopodobnie w tym arbitrażu tego rodzaju sprawę wygra.
Mm. Właśnie. Mm.
Ja przypomnę, że polska lewica, i sam byłem w to zaangażowany, w ostatnich latach bardzo głośno protestowała przeciwko traktatom o wolnym handlu między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Chodzi o takie traktaty jak TTIP. I wtedy właśnie w całej Europie pojawiał się argument, że Europa nie chce być jak Polska, Europa nie chce mieć takiej umowy ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ wtedy nasze prawa obywatelskie, pracownicze, konsumenckie, prawo do czystego środowiska, one będą w tych arbitrażach po prostu uwalane. I nawet jeżeli to przegłosujemy sobie w referendum, nawet jeżeli obalimy rząd w protestach i wymusimy pewne reformy, korporacja może odwołać się do Trybunału i taką sprawę wygrać. I to się teraz dzieje w przypadku TVN-u i Discovery. Więc jeżeli Lewica chce być konsekwentna, no to powinna tutaj konsekwentnie nie zgadzać się na to, żeby tego rodzaju sprawy zgłaszać do arbitrażu, bo tutaj nawet nie chodzi o treść tej konkretnej ustawy, ale o formę, o samą formę obalania decyzji demokratycznie wybranego Sejmu.
Mhm. Łukaszu, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Poruszyliśmy tutaj bardzo wiele ważnych tematów i mam nadzieję, że do zobaczenia, a naszych widzów zachęcam do tego, żeby śledzić Łukasza na jego Facebooku i mediach społecznościowych, bo pisze dużo, ciekawie i zawsze niezależnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję.